Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj robimy coś bardzo dziwnego. Jak widzicie, chodzi o sztuczne rzęsy i ja w ostatnim czasie trafiłam na filmik Agnieszki z kanału Dress in Mint. Ja oczywiście Agnieszkę śledzę i oglądam, ale akurat włączyłam laptopa, bo jakbym nie włączyła laptopa, to bym nie trafiła na pewno na ten filmik, bo tam mi się pokazują wszystkie subskrypcje, kto tam co dodał. No i zaciekawił mi temat, mnie temat filmiku, że właśnie mm, klejenie rzęs nową metodą, czy coś takiego. Weszłam i po prostu, no jak obejrzałam filmik do samego końca, bardzo Was zachęcam, podlinkuję Wam tutaj pod spodem, to po prostu normalnie wyrywa, <laughs> wyrywa z butów. Agnieszka pokazywała nową metodę klejenia rzęs, którą gdzieś tam widziała na amerykańskim YouTubie czy na Instagramie, nie wiem, już dokładnie nie pamiętam. W każdym razie klejenie rzęs na linię wodną, ale oczywiście górnej powieki. Nie na górę standardowo, tak jak kleimy zawsze, tylko po prostu od spodu, tak jakby. Bardzo mnie to zaciekawiło. Sama sobie pomyślałam, że na pewno muszę to na sobie spróbować. Um, I chyba wczoraj widziałam filmik Karoliny ze stylizacji, że ona też robiła taki filmik właśnie, tyle że ona miała bardzo ciemny makijaż i jakoś, um, jakoś nie za bardzo to było dobrze widać i jakoś to tak nie, nie, nie trafiło do mnie jak filmik Agnieszki. Ja Wam filmik Agnieszki, tak jak mówię, podlinkuję, więc sobie zobaczycie, jak to u niej wyszło, dlatego że ja będę kleiła dzisiaj... Um, po prostu oczy zrobię jednakowo, nie będę Wam pokazywała tak jak Agnieszka, jak to wygląda naklejone do góry, jak to wygląda naklejone um, o, po prostu od spodu, żeby po prostu mieć... Um, dwa inne oczka. Tak nie będziemy robić, zrobimy to po prostu jednakowo, dlatego że no nie będę powielała tych samych silników, po prostu chcę spróbować i zobaczyć, czy to faktycznie działa, jak to działa, jak to się czuje i opowiedzieć Wam o tym. A żebyście sobie zobaczyły, jaka jest różnica między klejeniem rzęs w ten sposób taki naturalny, normalny i standardowy, jak zwykle kleiłyśmy, a jaka jest różnica właśnie z, um, przy tej takiej nowej, innowacyjnej metodzie. Zobaczycie sobie u Agnieszki, bardzo Was zachęcam. Ja przykleję um, po prostu tak samo rzęsy. Kleić będziemy trzysta osiemnaście od Ardell.
Więc i działamy.
Mm, nie wiem, kto to mówił, czy Karolina, że tak nawet kleją też, nie, to chyba mówiła Agnieszka w innym makijażu, że tak nawet kleją kępki. No nie wiem, jak to wygląda, ale no w każdym razie dzisiaj przykleimy trzysta osiemnaście Ardell i zobaczymy, aż jestem po prostu cała zestresowana. Klej to będzie Lash Grip, ten, którym ja ostatnio cały czas kleję. I tutaj w tej metodzie kleimy pasek z góry, bo zwykle przy takiej normalnej metodzie raczej skupiamy się na tym, że tutaj, że tutaj smarujemy rzęsy, a tutaj robimy w odwrotny sposób, tak jakby z drugiej strony, bo będziemy, wiecie, to od, od spodu przyklejać. Także tak ja sobie obczyszczam te rzęsy tak dokładnie, żebym nie miała tu żadnych włosków, żeby mnie to nic nie kuło i nic nie gryzło, broń Boże. Ha, trzymajcie za mnie kciuki. Dajcie znać w ogóle później, czy robiłyście już w ten sposób i jak to Wam się podoba.
Myślę, że tak od razu na wstępie Wam powiem, że po prostu ta metoda sprawdzi się u osób, które mają krótkie rzęsy, tak jak na przykład Agnieszka. U niej, u niej to po prostu świetnie wyglądało, to tak te rzęsy tak ze sobą współgrały, wyglądało to pięknie. Bo dla osób, które mają długie rzęsy i, i przykleją do góry nawet rzęsy sztuczne, to jakoś to nie jest... Ła! Klej leci. Jakoś to nie jest, wiecie, tak mocno widoczne. A jak ktoś ma krótkie rzęsy i normalnie, standardowo przyklei um, rzęsy, no to wtedy efekt niestety jest troszeczkę inny, więc myślę, że to będzie na pewno coś fajnego dla um, posiadaczy krótkich rzęs i, i osób, które chcą po prostu używać sztucznych. Ojejku, wiecie, że ja już mam problem z posmarowaniem po prostu tych rzęs od góry? To jest dopiero los. Bo nie mogę ich posmarować od spodu, będą mi się kleiły do linii wodnej e, dolnej. I będzie niefajnie. Także okej. Próba numer dwa. I tak, najważniejsze, o czym musicie pamiętać, to że klej nie może być taki świeży bezpośrednio z opakowania. Musicie chwilkę poczekać, aż to wyschnie. Bo jak tak nałożycie, no to niestety podrażnienie murowane. On troszeczkę musi przeschnąć, być taki bardziej lepki niż klejący. Dlatego też odczekamy trochę i będzie to na pewno hardcore. Także mm, lusterko muszę mieć tutaj w pogotowiu. Trochę czekam. Trzeba też uważać, pamiętajcie, bo jednak jest to środek oka. I no jeszcze mam mokry ten klej, także. I um, rzęsy kleimy, wiecie, nie tak jakoś bardzo głęboko, tylko myślę, że na pograniczu e, linii wodnej, a nasady naszych rzęs. Ten klej i Duo i ten Lash Grip, który ja mam, one raczej są takie delikatne, to nie są jakieś takie mocne tuż e, kleje, które wiecie, jak ściągacie rzęsy, to później wam wyrywają pół, e, pół rzęs, a także tego się nie musicie bać. E, więc startujemy, trzymajcie kciuki. I, no i najlepiej sobie trzymać lusterko tak jak ja od spodu, wiecie, szeroko otworzyć oko. O Boże, jakie dziwne uczucie. No, czajcie, że już to przykleiłam prawie. Jejku, to jest niesamowite, normalnie jaja jak berety. Jezu, jakie to jest proste. No nie, no nie, no dacie wiarę, że to już jest przyklejone? Wystarczyło, o, przyklejone i odklejone. E, I mogłam tego nie ruszać, bo jednak klej nie jest jeszcze mocno zaschnięty, ale zostało mi trochę tego kleju. Więc wiecie, ta linia tutaj jest mokra jednak, tak? Także ona, em, kiedy się spotyka z klejem, to musi to dokładnie zasnąć i przyschnąć, żeby, żeby trzymało się. Ale zobaczcie, jakie to jest proste. To jest po prostu mega proste.
Bałam się, że to będzie, wiecie, no ciężkie takie do założenia, że będzie szczypało piekło. Nic kompletnie nie poczułam. Trochę mi się skleiły tutaj rzęsy i to odczuwam, ale ogólnie uczucie jest normalne, zwykłe, by jakbym miała do góry rzęsy. W ogóle nie jest to jakieś, wiecie, niemiłe. Wow, ale czad. Widzicie? One się tak ze sobą, później wam zrobię jeszcze z zbliżenia, ze sobą tak współgrają, jakby to były po prostu moje, moje rzęsy. Jejku, normalnie czad, ale będę się teraz tym podniecała. Normalnie szok. W ogóle, w ogóle nie czuć i jest to mega, mega proste. Nie wiem, jak to wyjdzie na lewym oku, ale na prawym oku widzieliście, że to było proste. Najpierw mi się to odkleiło, dlatego że, a tak jak mówię, linia wodna jest mokra. No i z klejem razem to um, troszeczkę trzeba poczekać. O, właśnie nałożyłam tutaj w tym miejscu klej trochę też od spodu i klei mi się, ale ogólnie no czad, wow! Przyklejam drugie rzęsy i zaraz do Was wracam ze zbliżeniem. Dobra, i w lewym oku już nie idzie tak łatwo. Widzicie, że wsadziłam sobie, ale nie, broń Boże, rzęs ani nic, tylko po prostu klejem dotknęłam oka, gałki ocznej i po prostu, no i spowodowało to taką mgłę trochę na oku i troszkę mnie to tak, wiecie, był taki dyskomfort, broń Boże, nie bolało ani nic, nic z tych rzeczy. Znaczy fajnie mi się to przykleiło, ale później popchnęłam po prostu niepotrzebnie te rzęsy i po prostu one dotknęły, klej dotknął mi, czego dotknął? Oka, gałki ocznej i po prostu taka chmurka mi się zrobiła i zaczęłam mrugać i zaczęło mi łzawić oko. Dobra, próba numer dwa. Um, trochę w tym oku widzę, bo więcej kleju gdzieś tam nałożyłam, znaczy drugi raz kleiłam te rzęsy i, e, i wiecie, mm, gdzieś tam została mi plamka kleju i teraz ją widzę, mam nadzieję, że ona się e, troszeczkę zniknie za chwilę. E, ale w każdym razie tak, e, na pewno to nie boli, na pewno to nie jest jakieś piekące, e, chyba że wiecie, macie naprawdę bardzo wrażliwe oczy, to oczywiście Wam tego nie polecam, ale w każdym razie nie boli, nie piecze, nie szczypie. Miałam tylko taką chmurkę, jak wtedy wsadziłam sobie trochę kleju do oka, ale ogólnie nic z tych rzeczy. E, efekt jest po prostu moim zdaniem oszałamiający. E, te rzęsy wyglądają mega naturalnie i moim zdaniem e, nikt nie powiedziałby, nie wiedząc, <laughs> że przyklejałam sobie sztuczne rzęsy, że ja mam sztuczne rzęsy. Po prostu one są niewidoczne, nie ma widocznej granicy tutaj, gdzie one się zaczynają, nie ma widocznej granicy kończącej te sztuczne rzęsy. To po prostu wygląda, jakby to były nasze rzęsy. I to jest na pewno ogromnym, ogromnym plusem. Wygląda to mega, po prostu wygląda to pięknie. Nie ma, nie, nie ma opcji, że ktoś zobaczy, że my mamy przyklejone sztuczne rzęsy. Naprawdę, naprawdę genialny um, pomysł i genialny um, sposób.
Tak troszeczkę się tylko zastanawiam, bo jednak moim zdaniem trochę tego kleju się dostanie do oka. Czy to nie będzie jakieś podrażniające na dłuższą metę? Czy to jest takie bezpieczne w stu procentach? Na pewno te kleje są jakoś w jakiś sposób sprawdzane um, pod względem okulistycznym i tak dalej, i tak dalej, ale no nie wiem, czy na dłuższą metę, czy codziennie tak kleić rzęsy to będzie takie bezpieczne dla naszego oka. Na pewno wygląda to super, na pewno to jest coś nowego i myślę, że no ja pierwszy raz robiłam to przy Was i z prawym okiem, okiem poszło po prostu jak masełko, no troszkę z lewym miałam pierwszym razem, no nie udało się, ale drugim razem już poszło wszystko w porządku. Także nie jest to trudna jakaś metoda, wystarczy, że otworzycie szerzej oczy, macie lusterko pod spodem i po prostu wkładacie sobie te, te rzęsy, no i zostawiacie one delikatnie przy, przywrzą, przywrą, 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 przywrą e, i delikatnie je później tutaj, e, nawet od spodu powiem Wam, że ciężko jest zobaczyć, że ja mam w ogóle sztuczne, sztuczne rzęsy. Ja się starałam to mm, przykleić jak najbliżej e, nasady. Zobaczymy jeszcze, jak będzie ze ściąganiem. Jak Wam nie zapomnę, to Wam tutaj pod spodem napiszę, czy jakoś inaczej się, inaczej się ściągało te rzęsy. No efekt jest wow, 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 wow. I dziękuję bardzo Agnieszce, że zrobiła to na sobie i to pokazała. Tam sobie u niej możecie zobaczyć, jak wygląda efekt, wiecie, mm, przyklejony z góry i od dołu, jaka jest różnica. No pięknie wygląda to, super, bardzo, bardzo mi się podoba. Na pewno będę korzystała z tego pomysłu i na pewno um, właśnie jak będę kleiła sztuczne rzęsy, bo na razie tego nie potrzebuję, dzisiaj chciałam po prostu tak sobie spróbować tylko, to będę kleiła w ten sposób rzęsy, bo no, no pięknie, no wygląda to pięknie, no kurczę, no rewelacja, rewelacja. Także bardzo Wam polecam, jeśli nie macie oczu wrażliwych, jeśli się nie boicie po prostu, wiecie, to jest też um, jednak oko, więc musicie sprawę przemyśleć, żeby, żeby sobie tam nie podrażnić. Um, no tak, moi drodzy, tak to wygląda i bardzo, bardzo mi się to podoba. Także jeszcze Wam zbliżę. No, wygląda to pięknie, wow. Jestem zachwycona, po prostu zaraz muszę napisać do Sandry. Jestem zachwycona, w tym prawym oku to wygląda bosko, po prostu bosko, to lewe jest w ogóle koślawe, jeśli chodzi o rzęsy, ale no sposób jest wow. Ciekawa jestem też jak z kępkami, bo Agnieszka, oglądałam wczoraj jej filmik makijażowy, ona tam testowała kilka nowości i po prostu mówiła też coś o kępkach chyba. Eee, całe rzęsy próbowała sobie przykleić od Hani, ale nie wyszło jej to, bo to było bardzo takie już wyczuwalne. Mówiła, że nie poleca, bo ją gdzieś tutaj właśnie jej się wbijało i gdzieś na początku rzęs. Także nie za bardzo całe rzęsy, ale no kąciki to jest po prostu rewelacja. I coś ona tam wspominała o kępkach, że ktoś tam gdzieś kępki też tak przyklejał, ale Ale nie wiem, jak to by było z kępkami, musiałabym też spróbować. Chociaż kępki są tak, um, tak praktycznie niewidoczne, że akurat myślę, że nie ma co przyklejać ich od spodu, ale też zobaczymy i wypróbujemy. W każdym razie, no wiem, że się pewnie powtarzam, ale no jestem zachwycona, jestem po prostu zachwycona. No i dobra, kochani, um, dziwna rzecz zrobiona. Myślę, że bardzo, bardzo udana i bardzo się cieszę, że spróbowałam, chociaż trochę się bałam, nie powiem, bo wiecie, no jednak jest to oko. O, tak jak Wam powiedziałam, o efekt, wiecie, oka przyklejonego od spodu i od góry możecie sobie zobaczyć u Agnieszki, bardzo Was zachęcam jeszcze raz. Ja się powtórzę, żebyście sobie zobaczyły, jak to mniej więcej wygląda, jaka jest różnica, bo może Wam się wyda, że nie ma żadnej różnicy, to was, bardzo Was zachęcam, żebyście sobie tam zobaczyły, zerknęły do niej, a ja się już z Wami żegnam. Dajcie mi znać, czy próbowałyście, co o tym w ogóle myślicie i no jak Wam się podoba efekt na moich rzęsach. Także moi drodzy, ja się z Wami żegnam, dziękuję Wam serdecznie za uwagę, trzymajcie się, no i co, jeśli zasłużyłam, to oczywiście kciuki w górę, buziaki, hej!